Instalator Rafał zastanawia się, jak szybko i łatwo konfigurować urządzenia zdalnego sterowania. Rozwiązaniem jest MAX B T. MAX B T to wszechstronny odbiornik przeznaczony do współpracy ze sterownikami bram, rolet i innymi urządzeniami automatyki, gdzie wymagane jest podanie sygnału sterującego. Zasilany jest napięciem dwunastu do dwudziestu czterech woltów. Posiada cztery odseparowane kanały N O N C pracujące w trybie monostabilnym, bistabilnym lub chwilowym. Odbiornik dostępny jest w wersji pracującej na częstotliwości czterystu trzydziestu trzech megaherców lub ośmiuset sześćdziesięciu ośmiu megaherców. MAX B T mieści aż tysiąc dwieście pilotów z opisami przechowywanymi w pamięci urządzenia. Edycja pilotów dopisanych do odbiornika odbywa się bez ich fizycznej obecności. Odbiornik wyposażony jest w moduł Bluetooth oraz zegar czasu rzeczywistego z podtrzymaniem bateryjnym. Moduł pamięci odbiornika przechowuje dziesięć tysięcy zdarzeń. Umieszczony jest na podstawce, umożliwiając przełożenie pamięci do innego odbiornika. MAX B T stworzony został z myślą o instalatorach ceniących szybkość i łatwość konfiguracji urządzenia w każdych warunkach bez konieczności wysiadania z auta. Programowanie odbiornika odbywa się z poziomu dedykowanej aplikacji B T Control za pośrednictwem połączenia Bluetooth. To właśnie prosta i intuicyjna aplikacja jest interfejsem urządzenia. Z poziomu komputera można dodawać piloty, konfigurować wyjścia odbiornika, przeglądać zdarzenia oraz utworzyć kopię zapasową. Zastosowanie w odbiorniku sprawdzonych rozwiązań gwarantuje, że MAX B T doskonale sprawdzi się zarówno w rozbudowanych, jak i prostych instalacjach. Dzięki możliwości konfiguracji sposobu sterowania, przycisk pilota zaprogramować można tak, aby wyzwalał, tylko załączał lub tylko wyłączał kanał. Jest to szczególnie przydatne dla wyjść pracujących w trybie bistabilnym. Użytkownik ma pewność, że dany przycisk tylko włączy lub tylko wyłączy sterowane urządzenie. Odbiornik radiowy MAX B T to zaawansowane możliwości i proste, bezprzewodowe programowanie. W celu uzyskania dodatkowych informacji zapraszamy do kontaktu z działem handlowym oraz na stronę w w w kropka d t m kropka p l.